Siemaneczko, z tej strony Diamond Creeper i was witam w kolejnym odcinku z kolejnego serwera. Ja chciałbym wam, dzisiaj jesteśmy na takim serwerze i chciałbym wam pokazać z jednym z trollów. A ze mną jest dzisiaj, tadan, tadan, <laughs> Ciota! Dyrydiax. Tak naprawdę Dyrydiax nie słyszał tego, że to jest, nie słyszał tego, że
Kopałem się w lawie.
<laughs> dobre, dobre! Nie słyszał tego, że to jest strollowany odcinek, że będziemy go trollować, więc lepiej mu nie mówcie, bo się obrazi.
O!
Dobra,
Czekaj!
mamy rzeczy, więc musimy coś powyrzucać.
No to dobra, ja się ci zakuję.
Na co?
Żebym sobie pomyślał sobie.
Trollalalalala.
Serio, HT nie zabiera. Muszę się to skąpać.
<laughs> Kąpcie, kąpcie!
No to zobaczymy, czy wysłać. Jak jesteśmy, to jest...
Trollalala. Strollowałem cię, a my nagrywamy odcineczek. Jaki troll. Do Boga, nie spodziewałeś się tego. Nie wydostaniesz się stąd, obiecuję ci to.
Ale nie, ale nie.
<laughs>
Ja się słyszałam za ciebie, ja ci to dam. Nie zostałem się, nie zabijaj mnie. Nie zabijaj mnie, proszę cię, to za dobra i ty. Żeby ginąć. Ej, no naprawdę!
Przecież ty jest...
Naprawdę! Zostaw mnie już. Zostaw!
Łygu, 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 tepaj się. No tepaj się. Diamond. Diaks, no.
No bo...
Twoje rzeczy leżą.
Gdzie są moje...
Tam, tam, won, tam, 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 won. Więc to by było na tyle
Ej no, ale ja mam zniszczone ity, ja ci to zwracam było.
<laughs> No czekaj, skończę ten filmik i możemy się klepać cały dzień. No ty chamie ruski na odcinku!
Co się nie zrobiłeś?
Zaraz jakiegoś typka tepnę mojego kolegę i będziesz miał. Miałem już kończyć filmik, ale to chyba potrwa troszkę dłużej.
No to jest... Już. Pokonam cię.
Na odcinku tak ci...
Ja kogoś
Dobra, ogar, bo ci nie dodam do gildii. I cię nie tepnę.
Dawaj moje ity.
Nie, za to, że mnie chciałeś zabić.
Dawaj moje ity.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja bym was chciał pożegnać oraz Mr. Jaksik chyba też. Żegnaj się! Jak się nie pożegnasz, to wtedy to ci nie oddam rzeczy. Ej!
Co?
Pożegnaj się! Pożegnaj się, bo tak to ci rzeczy nie oddam. Żegnasz się? To rzecz, że...
Ja. Co?
No. To by było na tyle w dzisiejszym